Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez. Nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca i posłuchaj dziś tych słów. Tak mówi Pan. Powstrzymuj swój głos od płaczu, a swoje oczy od łez. Gdyż jeszcze będziesz miała nagrodę za swój trud, mówi Pan. Wrócą z ziemi wroga. Jest jeszcze nadzieja dla Twojego potomstwa, mówi Pan, i wrócą synowie do swoich siedzib. No, czy kiedyś obawiałeś się o przyszłość Twoich dzieci? Może któreś z nich nie służy Bogu albo odeszło od Niego? No, jeśli starałeś się włożyć w nie Boże Słowo, kiedy były małe, i modlisz się o nie, to Twoje dzieci są w rękach Bożych. Widzisz, to Słowo Boże wyda plon w ich życiu. To Słowo odezwie się do nich wtedy, kiedy będą tego najbardziej potrzebowały. A Duch Święty przypomni im to, co kiedyś Bóg sam rzekł do nich. Więc dalej módl się o swoje dzieci i otaczaj je w modlitwie wiarą, miłością. Trzymaj diabła z dala od nich, przypominając mu, że twoje dzieci należą do Boga, a nie do Niego. I wiesz co? Nawet jeśli gdzieś są na ziemi wroga, wrócą z niej i będą służyć Bogu, tak abyś był zbawiony ty i cały twój dom. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.